Czy wiesz, że wojna w Wietnamie była jednym z najbardziej kontrowersyjnych i wyniszczających konfliktów po drugiej wojnie światowej? To właśnie tutaj Stany Zjednoczone zastosowały taktyki, o których rzadko się mówi i które do dziś budzą ogromne dyskusje. U S A wierzyły, że jeśli Wietnam upadnie, kolejne kraje Azji również przejdą pod wpływy komunistyczne. Dlatego weszły do wojny, aby zatrzymać ten proces, niezależnie od konsekwencji. Amerykanie rozpoczęli gigantyczną kampanię bombową. Setki bombowców B pięćdziesiąt dwa niszczyły prowincje, drogi i dżungle. Obok nich działały F cztery Phantom, które wykonywały tysiące dziennych i nocnych nalotów na cele w całym Wietnamie. Na kraj spadło więcej bomb niż na całą Europę podczas drugiej wojny światowej, a liczne naloty trafiały także w obszary zamieszkane przez cywilów. U S A używały wielu typów uzbrojenia: bomb kasetowych, zapalających, przeciwpiechotnych i burzących. Ale jednym z najbardziej kontrowersyjnych narzędzi był Agent Orange, mieszanina herbicydów stosowana na ogromną skalę. Niszczył dżunglę, pola ryżowe i roślinność, w której ukrywał się Wietkong. Zawierał bardzo toksyczną dioksynę T C D D, jedną z najgroźniejszych substancji stworzonych przez człowieka. Agent Orange zatruwał glebę i wodę, a jego skutki dotykały cywilów i żołnierzy przez pokolenia, powodując choroby i wady wrodzone. Wietkong stworzył sieć tuneli o długości setek kilometrów. Pod ziemią mieli magazyny, szpitale, punkty dowodzenia i miejsca odpoczynku. Amerykanie często nie zdawali sobie sprawy, że tuż pod ich pozycjami działał cały ukryty system, który pozwalał partyzantom atakować i znikać bez śladu. Organizacje medyczne publikowały raporty o ofiarach bombardowań i skutkach środków chemicznych. Zwracano uwagę na poparzenia, zatrucia oraz rosnącą liczbę dzieci rodzących się z wadami rozwojowymi. To lekarze jako pierwsi próbowali ostrzegać świat przed skalą katastrofy humanitarnej. Mimo ogromnej skali bombardowań U S A nie osiągnęły strategicznego przełomu. Północny Wietnam utrzymywał szlaki zaopatrzenia, a wsparcie Z S R R i Chin pozwalało kontynuować walkę. Przewaga technologiczna nie przełożyła się na zwycięstwo. Wietnam nauczył świat, że przewaga technologiczna nie wystarczy, gdy walczy się z narodem, który jest gotów poświęcić wszystko. To była wojna, w której determinacja okazała się silniejsza niż siła ogni.